Siemaneczka, kto to wrócił? Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Arenkowania po dłuższej przerwie. Nie będę miał nic, sorry, że mnie nie było, będzie o tym vlog w niedzielę e, nagrany, więc będziecie mogli się dowiedzieć, co się stało, jak i dlaczego. Więc cóż, witam was wszystkich bardzo fajnie, serdecznie. Jeżeli ktoś tu wpadł, nie obraził się, cieszę, że jesteś, cieszę się, że wpadłeś. E, więc myślę, że będzie fajnie, myślę, że będziesz się dobrze bawił. Pozdrawiam gracza, który jest nowy, nie grałem z nim jeszcze, mam nadzieję, że nie będzie tutaj specjalnie jakoś przedłużał. E, gramy sobie sobie urgatką w sumie spoko, spoko loko. Dawno nie grałem, więc jak coś mogę lamić, więc tyle wam mogę powiedzieć. E, fajne. Bardzo fajna ścieżka. Zielona jest po prostu the best. Na moje oko jest bardzo super. Zielona ścieżka już wygrywa, więc się nawet nie będę nad innymi zastanawiał. Sprawdźmy sobie, jakie okrzyki mamy. Jeju, jak ja dawno nie grałem, naprawdę witam wszystkich bardzo serdecznie, aż dziwnie się z tym po prostu czuję. Aż dziwnie się naprawdę z tym czuję. Jest gniewik, dobra, jest gniewik, nie ma no bitewnego, no dobra, no trudno się mówi, żyje się dalej. Czy robimy jakieś specyficzne buildy? Ja już nawet nie pamiętam, jak to się grało. Czekajcie, Urgat, masz barbarzyńcę. Bez szanszu jest tutaj logistyka. Rozbicie zniszczenia. Mm, rozbicie zniszczenia. Jakby... Hmm, hmm, hmm. Dodaje mi szansę na piętnaście procent od ognia. A czy ja to chcę? No wiem, mógł to mrok sobie on pójdzie, nie? Ale... Lubią ludzie grać teraz to destro, więc w sumie to sobie zostawię. Spróbujemy to zrobić, wam powiem szczerze. Czyli tak, potrzebujemy osłabienie. Mhm, czekajcie, osłabienie, potrzebujemy zniekształcenie i siłę ponad magią. No to weźmiemy siłę ponad magią, wiadomo. To nie jest powstrzymanie, tylko zniekształcenie. Dobra, to nie mamy na razie tego. Zniekształcenie, zniszczenia, super. I mniej więcej zaczynamy w taki oto sposób. Będziemy się nad tym może głowić później. Wiem, że to może być strata trochę wszystkiego, ale zobaczymy. E, czy eksperckie rozbicie zniszczenia do tego potrzebujemy? E, nie potrzebujemy, więc weźmiemy sobie obronkę. Ognisty gniewik potrzebujemy jak najbardziej. Ochronę, witalność chcę. E, dowodzenie będę chciał.
Będę chciał dowodzenie, bo ja bym sobie zrobił werbunek, okej. Lepszy krwawy szał, pamięć naszej krwi. I dobra, ten atak to się jeszcze zastanowię, ale na ten moment wydaje się to być fajny buildzik i bym to chyba mniej więcej tak to zostawił, bo rozwija się naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie i mi, mnie się osobiście podoba. Mógłbym ten atak jeszcze wyrzucić, ale no w sumie, w sumie, w sumie, w sumie wyrzucę jeszcze. Pewnie mi da jeszcze później, to się nie martwię. No dobra, daj mi atak, więc dobra. A on gra władcą, ja sobie nawet nie sprawdziłem w sumie, ale dobra, trudno się mówi, że się dalej. Szał bitewny. No, myślę, że warto, że warto, że warto, bardzo warto nawet bym powiedział. Ekspercki krwawy szał niech będzie. Potężny cios, dobra, logistyki nie chcemy, krzyki nie chcemy. E, to bym sobie krzyknęli, lepsze dowodzenie byśmy sobie krzyknęli, radość walki byśmy sobie krzyknęli oraz eksperckie dowodzenie byśmy sobie krzyknęli. I takim oto buildem będziemy tutaj, moi drodzy panowie, panie, ćwiczymy, nie powiem co razem. Mnie się osobiście bardzo, bardzo, bardzo podoba, w szczególności, że mu obniżymy trochę szczęścia, mm, morali. I będzie spoko, nie? Mm, będzie spoko. Mm. Dobra, ja idę tam i tyle. Mhm. Ja już pod ziemią. Nie dał timera nasz przeciwnik, dlatego jeszcze nie nauczono, żeby dawać, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Mnie się osobiście podoba. Mnie się osobiście podoba, na spokojnie podejdziemy pod przeciwnika. No nie mamy za bardzo dobrych krzyków. Mm. Ale zobaczymy co i jak. Dajcie znać co tam u was, napiszcie w komentarzu, cieszycie się, czy wróciłem, czy, czy może nie. Czy może nam myślicie, a daj sam nam wystarczał, nie no, wróciłem, wróciłem, na spokojnie postaram się to ogarnąć wszystko jak najbardziej. Powiem poszczerze, to brakowało mi tego wszystkiego. Opowiem wam na vlogu wszystko dokładnie, ale, ale naprawdę, yy, ale naprawdę, naprawdę, no pewne rzeczy się wydarzyły niefajnie i jakby musiałem sobie odpocząć, musiałem się zregenerować trochę. Yy, więc spoko loko. Jakby to ująć, czasem wszystko w życiu się zmienia, coś jest, później nie ma. No mamy trzy szczęścia, pięć ataku. To możemy sprzedać. Jeszcze pójdę w lewą ścieżkę, bo widzę tutaj nie ma do zestawu smoka żadnych artefaktów, więc bardzo jest duże prawdopodobieństwo, że będzie jakaś tarcza, buty albo, albo, albo klatka z tego, więc idziemy po artefakt. Zresztą build mi odpowiada jak najbardziej. W taki sposób mi on odpowiada, no.
No zobaczymy, no. No ciężko jest, szczerze wam powiem, grać orkami, znaczy tam świerszczu widziałem jakąś taką grubą serię nagrywa z tym wszystkim. No ale no, nie wiem, no jest jak jest, no jest jak jest, życie jest piękne. Ale nie no, mamy siedemnaście ataków, więc naprawdę, naprawdę solidnie. Powiem wam szczerze, naprawdę, naprawdę solidnie. Mroki mogą nas boleć, no nie mamy odporności ze szczęścia, ale no... No ale w dziewiętnaście ataczku, not bad, not bad. Not badzik, powiem wam szczerze, not bad. I think it's really nice. E, budki były. Widzicie, jakie ja mam przeczucie, moi drodzy? Że coś będzie ze smoka. No, a to jest taka zasada, nie? Że jak nie widzicie, no to pewnie coś jest, nie? No ale dobra, no siła czarów, tarcza, jeden moral, jeden szczęście. To bym sobie kupił i to w sumie. Dobra, bo to też inicjatywa jest, co nie? Dla mniejszych jednostek i już mamy dwadzieścia jeden ataku, dziewięć, cztery, cztery. Yy, za to... Szczerze wam powiem, no nie ma za to jakiegoś levelu. Szczerze nawet to nie potrzebuję. Wolałbym dostać obronę i moral plus jeden, żeby częściej może moralować. Mm, więc jakby dla mnie to jest bardziej kluczowe. Yy, no to też mogę w sumie sprzedać. Mamy dziewięć i pół tysięcy, więc jakby muszę uważać na tą reklamę z tego czegoś, bo mi mogą wyjść jakieś niefajne rzeczy. E, więc no zobaczymy, zobaczymy. Na razie wyciszyłem. P H H H. Dobra. E, kupmy sobie po prostu... No, kupmy sobie pancerzyk, nie? I będziemy mieli cztery morala, dwadzieścia jeden dziesięć. Wygląda to naprawdę fajnie, mnie się osobiście podoba. No nie mam tych odporności za dużo, jakbym miał mrok, no to może być trochę problem. Ale może nie będzie tak źle, więc no we will see, we will see. We will see. Jeden meczyk sobie tylko dzisiaj zagram, taki rozruszanie się. Pozdrawiam bardzo serdecznie Marcina, fajne, że nowe osoby wpadają, widziałem Świerszczu tam zaczął wrzucać na jakieś portale, ten mój poradnik trochę się przyda, który napisałem. Eee, to co zrobiłem to zawsze jest do przodu, bohaterowie to coś zawsze jest do przodu, nie? Zawsze to jest plus. Eee, na plus. Mm, więc bardzo, bardzo, bardzo przyjemnie. Zresztą można dorzucić ten plik y, Dialiego, który tam mi podsyłał. Ja myślę, że to bym wrzucił. By mi motywacja do tego poradnika manuala przyszła, po prostu jakby czasowo też nie ogarniam, nie? Jakby też po prostu wszystko się nie ogarnąłem. Ale, ale jakby zmieniam swoją perspektywę, mam nowe plany, plany, nadzieje i tak dalej, więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. W tym tygodniu lecę, no, no lecę do Belgii też na trzy dni, na dwie noce, więc jakby pff, no też będzie, będzie, będę zawalony.
Też nie będę miał za dużo okazji, żeby, żeby coś, wiecie, ponagrywać czy coś. Um, czemu się tutaj los, losowanie wyrzuciło? Dobra, już poprawiłem to. Okej, czy my co chcemy, jak my chcemy grać? Na pewno czarnego bierzemy, bo wiadomo. Tutaj wiadomo, że bierzemy ciebie na spokojnie. Tutaj wiadomo, że z jadem, bo jest dużo fajniejsza, aczkolwiek w sumie wam powiem, że z pałką się boję. Boję się z pałką grać, bo będzie mnie kontrował. Weźmiemy ciebie, a tutaj weźmiemy z... Z, z, z pułapki to i tak średnio będzie ustawić. Mi się wydaje, że z plugawieniem magii bym zaryzykował, a tutaj weźmiemy córę ziemi. Tak byśmy to zagrali, jakby... Mm, ten fajnie oddaje wtedy w te wszystkie szczosz, też te wszystkie bramy, nie wiecie, o co chodzi, nie? Jakby tam ten drugi. I żre. I żre też fajnie, nie? Dobra, zagramy z tym jadem, bo jad jest spoko na te małe jednostki wszystkie, co tam przeciwnik ma. Zresztą my i tak many nie będziemy mieli, więc jakby pff, my sobie nie rzucimy za dużo, więc tak anyway. No bo nie będziemy mieli, bo jakby... No bo nie będziemy mieli, nie? Bo mamy za mało tej many, więc jakby to jest taki trochę problem. Ale zobaczymy. Ale zobaczymy, no. Jak będą morale wchodzić, to może naładujemy się po prostu szałem i that's all. That's all we can do about it. Musimy wózek zniszczyć, będzie y, hipnoza na mnie. Nie wiem, ja jakoś tego dobrze nie widzę. Ja zależy... Mm, fajnie zrobić wjazd, nie? <laughs> W Inferno. Inferno jest naprawdę strongest. Każdy to wie, każdy to widział i to nieraz jeszcze potwierdzi, że Inferno w, w wersji tej ostatecznej jest naprawdę strong. Strong, my friend, i władca jest napierdolony koksem. Jest potęga. E, tutaj jest coś dodane w ogóle, gdzie to nie, czekajcie, jakaś e, jakby... O, ściana tutaj e, w tych twórców, ale już nie pokażę wam. I kibel ma spas na sobie, aby ktoś był ciekawy. No nie ma balisty. Jest dużo morali, więc będą do, duże bramy na moje oko. No i dobra, moi drodzy, no co ja wam powiem, no co ja wam powiem, że ja wam nic nie powiem. Jakby, jakby ciebie tutaj wrzucę. Tutaj będziemy napierdaszać się, znaczy ja nie, nie chcę wychodzić do przodu, bo mi tu wlezie za bardzo. Dobra, no mnie może pójść, ale tam dostanie wtedy bęcki. Let's go! Let's go, let's go. Widzę, ofensywnie jest we mnie, jest atak, dowodzenie, unik, piekielny ogień, dobra. On nie ma jakoś mega dużo, nie?
Tego szału już mamy na starcie. No dziesięć diabłów, moi drodzy, to jest. To pierdolnie. Uwierzcie mi, to pierdolnie. Dyplomacja, to, to kiedyś mówiłem, że to dziesięć diabłów da się, to... To naprawdę pierdolnie. Dobra, ja muszę jakby z, od razu zbijać yy, tego, żeby się nie zbramował. Dobra. Dobra, dobra. Nie no, to mnie pierdzielnie, to naprawdę mnie tak pierdzielnie, że sobie nie zdajecie sprawy. No całą manę mi ukradł, więc jakby mm, po zabawie. Psie. Po zabawie, moi drodzy. Mm, no nie będę tu też stał za długo. Ja powolutku do przodu będę szedł, tylko jakby... Dobra. By zaraz tam i ukradnie mnie. No to ono i tak nie będzie strzelać, nie? Dobra. Okej, spróbujmy tu podejść. Dobra. Zmoralowałem akurat, ten jest też morali za bardzo. No i to nie bije jakoś mocno, nie? Czy mógł fokusować, zbić mi tego, nie? Jakby tu ma co fokusować, nie? Jakby... Trzeba się tutaj zostawić, ale i tak mi chyba dojdzie do niego. Nie mam many, nie mam nic, no szału sobie nie dobije, no i to jest problem. Naprawdę to jest spory, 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 spory problem. No on mocy też nie ma dużo, nie? Ale jak ma jakiś mrok, to mu w zupełności wystarczy. Zresztą ma dziesięć, dziesięć diabłów, moi drodzy. Ma dziesięć diabłów, jeszcze które kurwa zmoralowały. Które kurwa i zmoralowały kolejne rzeczy, no. Ja mam niski... Niski moral przez tego, nie? Ale jakby... Mm, tam sobie to nie jest jakoś niski. Dobra, lecimy to bić. Bo on mi ukradnie tego zaraz. Zaraz mi tu bramy zaczną się wpierdaszać we mnie. I to będzie chore, nie? No i to bije, nie? Nie no, bije, bije, bije. Nie no, nie widzę tutaj perspektyw. Nie widzę tutaj perspektyw, bo mi ukradł na ile tur? Eee, no, dwa ruchy mi zrobi, bo jest... My tego nie przemyśleliśmy, nie? A. Nie, no dobrze przeciwnik, podoba mi się, bardzo fajnie. Bardzo fajnie, ja tak dawno nie grałem, że nie wiem jak się gra w tę grę. Trochę wam powiem szczerze.
Już trochę zapomniałem, dwadzieścia sześć też walnie, nie? No to po prostu to jest y, tragedia wręcz, ja bym powiedział wam szczerze, naprawdę. Naprawdę, naprawdę tragedia. No ty coś bijesz, ale jakby... Ale tak jakby, no co ja sobie zrobię? No haste'a na siebie mogę rzucić. Zaraz mi zrobi... Trupa. Trupa mi zaraz zrobi. Znaczy ja coś tam biję, nie? Ale... Ale no powiedzmy sobie szczerze. Nie widzę tego. Jakby to mi znowu tobą ruszy, nie? Jakby to jest trochę problem. I mam złe oko na sobie od razu przy okazji. Jakby to jest duży, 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 duży problem. Mm, bo ty nie masz szału, ty dostaniesz ciosa. No ośmiu ich jest, nie? Czyli mają jakąś tam tą. Mam jakiś tam problem. czterystu pięciu tych. sto sześć zmor. Mory są strong, nie? Mory są strong. Bardzo w sumie mądrze tego słowa trochę rzucił. Jakby to powiedzieć, nawet bardzo mądrze. Spróbuję się tutaj trochę zostawić. Jakby to po powiedzieć, jakby żeby, wiecie, nie stać, żeby ten mi nie mógł przejść. Po prostu. No chyba, że mi go zabije, nie? Ale może nie. No i to zabolało. I to nawet dobrze zabolało. Kurwa, jednak doszedł. To no to jest trochę problem, wam powiem szczerze. Czy w takim momencie mi się wydaje, że jest dobrze sobie teraz ściągnąć kontereczkę. Okej, bardzo jest dobrze w tym momencie ściągnąć sobie kontrę. Bardzo dobrze. I, i jakby to powiedzieć, no akurat odparłem. Mm, dobrze w tym momencie sobie ściągnąć kontrę i po prostu pójść tu. Po prostu zabić tego, tego zioma. Okej. Jakby ciebie stracę, nie? Jakby tutaj jest problem. trzynaście, ty jesteś zostawiony, no tego, tego tu. Mm, jeszcze sześć, szesnaście, no, no nie wygląda to dobrze. Bo tam mnie pierdolnęła, nie? Mocno. Jeszcze zmoralował, żeby jeszcze raz mieć ruch, nie? A niech to dynder świśnie po jajach, nie? Naprawdę, naprawdę. Niech to świśnie dynder. No nie widzę tutaj perspektyw na nic ciekawego.
Za dużo. Too much, too much przeciwnika. I dobre też staty osobiście uważam, że naprawdę solidne jest czternaście, piętnaście, dziewięć. Solidne, no. No ten się trochę akurat musiał zacząć moralować niepotrzebnie. Mu też w sumie te jednostki moralują. Jakby... No moralują, nie? I ten ziomek oczywiście musi mieć jeszcze ruchu, nie? W cholerę. A została mi jedna jednostka taka naprawdę, więc to powiem wam szczerze, to szału nie ma, dupy nie urwie, no ale dobra, tego klepniemy. Tego klepniemy. Tego klepniemy. Okej, akurat weszło to niezbyt przyjemnie. Mm. Nie wiem, czy ja chcę ginąć. Jakby to mi nic nie da, nie? Jakby to tak na tego nic nie da, ale mi szału dobije. Temu nie dobijasz szału, ale... Z nas tych dwudziestu sześciu tych... No to nie jest jakoś tak, wiecie, mega, mega tragicznie, nie? Ale... No ale jest problematyczne, no szesnastu zabić czartów. Jeszcze pięćdziesiąt przecież tych jest. Wodzących. Jakby diabła mi się udało pozbyć, nie? Ale... Too much, too much przeciwników. Too much. Too much, too much. Too much. Fajnie z tym w sumie, nie miał destra akurat. Szkoda, ale to dodatkowe obrażenia coś tam biły, nie? Coś tam biły, no, no, no jest rzeźnia, no powiedzmy sobie szczerze. No nie przemyślałem ustawienia tego też cyklopa. Eee, Hejsta na herszta niepotrzebnie sobie rzucałem, bo to też mi kosztowało problem z, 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 z tym, że częściej się ruszał, jakby to powiedzieć, nie? Mm. Więc to też jest duży, duży, duży problem. I ten mi zginął, doszedł tutaj, też był błąd w ustawieniu i też mnie to kosztowało dużo. Znaczy to i tak wydaje mi się, że nie było do ugrania. Build był nie najgorszy, ale nie źle naprawdę, no mogło być naprawdę dużo, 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 dużo gorzej. Jakby ja się tutaj ruszę. O nie, kurwa, przeżył. X D. B, B. Dobra, jakby trochę X D. No ja bym mógł sobie, wiecie, rzucić jeszcze coś, nie? Jakby na jakieś, jakiś jeden krzyk, nie?
Słuchaj swojej muzyki bez przerywania Spotify Premium, a twoja muzyczna podróż nigdy się nie skończy.
No to byłoby jeszcze spoko, a tak to jest kibel, nie? I to taki spory kibel.
Już teraz zyskaj trzy miesiące premium za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dobra, bijmy tego diabłola.
Dotknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
Diabola bijmy. Dobrze, że to zaatakował, też bym to zaatakował.
Jakby to atakowanie mi nic nie da, więc jakby... Plugawienie magii też no nie działa, bo nie mam plugawienia. Ciebie bicie mi nic nie daje. No ciebie mogę walnąć, ale on mnie wtedy zabije, nie? Ale szału więcej, nie no tych czternastu tylko jest. No nie ma, nie ma, nie ma, nie ma opcji. Nie ma opcji, moi drodzy, no nie ma, nie ma, nie ma opcji, ale... Ale... No dziesięć diabłów, mówiłem, że ten jak w tier liście mówiłem, że dziesięć diabłów da się zrobić, to jest zajebiście. Co pewnie w opisie filmu będzie, <laughs> mi się wydaje, że nieskończona liczba diabłów. No ale fajnie, fajnie było w sumie zginąć sobie. Znaczy patrzcie, tego naprawdę fajnie bijemy, bo te niskopoziomowe jednostki nawet przyjemnie, nie? Ajdź, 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 no ale diabła mi się uda chyba zabić, to jest mój cel, zabić diabła. Czekajcie, trzysta trzydzieści, może nie styknąć, żeby go zabić. Może braknąć, moi drodzy. Braknie, nie zabijemy diabła. Nie zabijemy diabła, moi drodzy, nie uda się, bo on mnie zabije teraz. Kurczę, myślałem, że chociaż diabła zabije. Dzięki wam za oglądanie, fajnie, że wpadliście po powrocie. Mm. No, trochę zostało do zabicia. Dzięki, dzięki na dzisiaj tylko rozgrzeweczka rana. Dobra. Dzięki, dzięki za giereczkę, fajnie, że zagrałeś. Ja tylko dzisiaj chciałem się tylko rozegrać <laughs> i zobaczyć. Fajnie, że jesteście, fajnie, że wpadliście, miło mi się z wami słyszeć, naprawdę. Mam nadzieję, że wam też, że zostawiliście jakieś łapeczki, komentarze i tak dalej. Trzymajcie się ciepło, życzę wam miłego dnia, miłego popołudnia i do zobaczenia następnym razem. Bye bye!